Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe. Miało być dzisiaj grubo, <laughs> niestety portfel mi na to nie pozwolił, ale jutro obiecuję, że na pewno będą konkretne, grube bitwy od początku, a dzisiaj próbujemy z tej stówki ugotować jakąś fajną koseczkę, zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś fajnego zrobić. Mam pewien pomysł, pomysł na dzisiejszy challenge, ale przed tym standardowo tutaj do zgarnięcia macie skinka takiego, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, wstawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, standardowo w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie da darmowe dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu, a dla wpłacających z moim kodem cały czas do zgarnięcia macie kockę za pięćset czterdzieści sześć złotych, minimalna wpłata dwadzieścia, im większa to oczywiście macie większą szansę, że tą kostkę tutaj traficie. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. My zaczynajmy przygodę od, myślę, tutaj skrzyneczek eventowych. Ja tu mam jeszcze te... Wiecie co, ja to sobie u- użyję, żebym po prostu miał na zero, bo te punkty eventowe mogą nam się przyczynić tutaj do zrobienia tej kostki, dlatego ja to wszystko użyję i po prostu tego skina nie będziemy używać w tego odcinku, będzie on sobie siedział tam w ekwipunku, a my zacznijmy. Zacz-, zacząłbym sobie tutaj od może nawet dwóch takich skrzyneczek za osiem czterdzieści ziko. Będziemy lecieć dzisiaj spokojnie, nie będziemy szarżować, wszystko z równowagą, zobaczymy, jak nam będzie to lecieć. Niestety tutaj pierwszy raz minusik, no na połowę straciliśmy, ale jeszcze raz byśmy tutaj spróbowali, może za drugim razem coś lepiej byśmy tutaj uwalili. No i ten drugi raz też nie taki za ciekawy, a co tu jak jest na buście na tej skrzynce? Dużo ona nam tu, tutaj nam, o kurcze! siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt trzy iks, pięć procent na tą M-kę. Spróbujmy dwie takie za szesnaście złotych, tak z ciekawości. No i no tutaj nam trochę zabiera, nie? Tutaj już troszeczkę bardzo nam zabiera niestety na tym trybie boost. Dobra, jeszcze raz, ostatni. Może teraz? No może teraz będzie coś fajnego. Okej, no dwadzieścia siedem złotych, bez takiej tragedii. Dobra, uciekam. Jak nie chcę dać, to uciekamy. Zamiast tych eventowych, to może byśmy tu spróbowali może otworzyć jakieś te z, y, troszeczkę, można powiedzieć, niższej półki niż te eventowe. Weźmy Love Case'a. Spróbujmy. dwanaście złotych. Dawno takich w sumie też skrzynek na tej stronie nie otwierałem tanich, więc zobaczymy, co one tutaj, na co je stać. Ruby nam wypada za cztery złote, no na minus niestety. Jeszcze raz tego Love Case'a musimy sobie tutaj dziabnąć i niestety no sytuacja cały czas idzie w dół. To mi się niestety nie podoba i jest to troszeczkę bolące, więc może poratowalibyśmy się jakoś tutaj leciuteńką bitwą.
Yy, leciuteńka bitwa. O, jest jakaś za trzydzieści trzy złote. Spróbujmy. Ciasna mało... <laughs> Do ciasnej małolaty tutaj się wbiliśmy. Dobra, ciasna małolata. Witam serdecznie. Ja się Stewart nie nazywam, ale z miłą chęcią tu na kaskę wyrucham. Zobaczymy, czy będzie tutaj dymane. Jak na razie piękna A W P za dyszkę, ale też tutaj sześć złotych trafione zostało przez małolatkę. Małolatki au. No nie, no nadgoniła. trzydzieści, no dwadzieścia groszy. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. To są teraz skrzyneczki zboostowane, no to one są tutaj droższe, więc teraz jakby z ostatniej nam jeszcze jakąś przewagę tutaj dała. No dawaj, taki skinek konkretny. Chyba on trafił, ko- no właśnie. Czy to jest nasz koniec? Ja pierdzielę, no nic nie idzie po naszej myśli, naprawdę, no nic nie idzie po naszej myśli. Przez całe chyba pięć dni ja naprawdę jestem w szoku, jak można mieć takiego pecha. Jak można mieć takiego pecha? To jest po prostu niepojęte. Ani bitew nie wygrywam, ani skrzynki nie oddają, no... O, kurcze pieczone, no kiedy, od, kiedy w końcu ta blokada puści? No kiedy ta blokada puści? Bo ja już tutaj naprawdę dostaję kurwicy, nie? Mną już tutaj nosi. Jest to przykre, no troszeczkę jest to dla mnie przykre. Ale teraz to jest ta blokada. To jest ta blokada. Miałem, miałem grać rozsądnie, nie? Ale zróbmy to. Zróbmy. Odblokujmy się tu. Odblokujmy się tą bitwą. Siedem skrzyń zboostowanych, eventowych, punkty eventowe ró- również nam mogą tutaj dropić. Jeszcze mi faka pokazuje chłop. O kur... Nie no, to jest jedenaście złotych. Jak mogę tu faka? Ale ja mu faka jeszcze nie pokazuję, bo ja tutaj jestem na takim minusie, że... A tutaj się tego faka pokazuje. Jest kolejny. piętnaście złotych. Proszę! Tego zniszczyć za tego fakenca. To jest droższe? Jeszcze jeden, jeszcze dwie, jeszcze dwie, proszę! On ma droższego, prawda? Ma droższego. Kurde, proszę, ostatnia skrzynia. Jest. Jest! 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 <laughs> Jezu, to było przyjemniejsze niż wygranie tej bitwy, naprawdę. Pokazanie tego fakensa. Naprawdę to było przyjemniejsze. Wracamy do gry. Wracamy, widzowie, do gry. Chłop został tu zniszczony. To mi się podoba. Ty, to jest Ksajo? Nie, to krzaki jakiś. Myślałem, że to jest Ksajo, bo Ksajo ma podobny awatar. Ale dobra. Fakensa musimy tutaj rozwalić. Zaczynamy pięknie. Mam nadzieję, że to, to będzie początek lepszego jutra. Że to nie będzie taka fort, fartowna jedna bitwa, że jednak za tą bitwą pójdzie teraz totalny rozpierdziel. Dobra, wygraliśmy to, dziewięć złotych.
Cały czas niestety minus, cały czas niestety minus. O, Star mi tu widzę bitwę robi. Ej, wchodzę w to. Wchodzę w to. Dawaj, dawaj, tutaj, proszę, przyczyń się do challenge'u. Kto ma droższą? Okej, dwie tutaj lipne płyty wypadły. Naklejeczki, fioletowe też dwie, niestety droższe i gigabuły. No gigabuły tutaj chyba najdroższe ogólnie. Pierwsza gigabuła nic i ostatnia, o Boże. I kolejna bitwa niestety. O kurde. A to nam nic nie dało, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, no myślałem szczerze, że ten akaczyk tutaj nam coś zmieni, nie? Myślałem, że ten akaczyk nam pozwoli wygrać bitwę. czterdzieści pięć złotych, widzowie. Znowu stan niestety tak zwany krytyczny. Stan critical. A, kilowata, nie, kilowata nie dajemy. Backpaczka damy. Cztery backpaczki. Na trzy osoby. Kurczę, no jakbyśmy na trzy osoby wygrali, to byśmy, myślę, się odkuli, nie? Wierzę. Wierzę. Widzowie, wy też we mnie, może wy widzowie we mnie też nie wierzycie. Może wy też we mnie wierzcie, no nie wiem. Co tu się wyprawia na tych odcinkach, ale naprawdę nie wyprawiają się jakieś niesamowite, mega dobre rzeczy, bo wszystko aktualnie na przestrzeni paru dni przegrywamy. Dwie skrzyneczki do końca, jak na razie jesteśmy w sytuacji niestety krytycznej i jak teraz nic nam nie wyleci, no to przegrywamy oczywiście bitwę. osiem złotych. Czajcie to? piętnaście. pięćdziesiąt siedem złotych zostało nam w ekwipunku. Z tamtej stówki nic nam się nie udało zrobić. Mamy jeszcze sześćdziesiąt jeden złotych tutaj do, do zrobienia czegokolwiek w tym odcinku. No jest jak jest. Jest jak jest. I co ja mogę powiedzieć? No drop jest taki, jaki dla mnie jest, no. Jak widzicie mnie na stronie, to wbijajcie, bo mój fart na przestrzeni tygodnia to jest naprawdę tragiczny. A jak to mówią, gra bez farta, wiadomo co warta. Lecimy kolejną tutaj, lecimy kolejną bitewkę. Taką sobie tutaj tworzymy. Daję jeszcze raz tego szansę dla tego backpaczka. Punkty eventowe nam się tutaj zbierają. Daję na, znowu na trzy osoby. Warto może underdoga tutaj dawać, ale ja teraz nie daję tego underdoga, bo liczę na to, że faktycznie teraz zdominuję tą bitwę. I liczę też na boty. Dodaję tutaj boty, nie walimy się teraz z ludźmi. Jeszcze z botami dzisiaj się nie waliliśmy! dwadzieścia pięć złotych. Dobra, pierwsza, pierwszy skin fajny. Podoba mi się. Tylko żeby się na tym jednym skinie tutaj nie zakończyło, bo Michael też tutaj źle nie leci. Ma dwadzieścia złotych, no i teraz już do nas podbija. Więc oby tutaj jeszcze coś lotło, bo no oni mnie no wykończą, wykończą mnie, no wykończą mnie. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe.
I oczywiście ostatnie miejsce. Oczywiście, <laughs> no nie być. Ale tu już konkretna bitwa, dwieście cztery złote. Punkty eventowe nam jedynie co zostały. I złotówka. Low case. No jestem załamany, no szczerze, no jestem naprawdę załamany. Jestem załamany. czterdzieści sześć groszy.